Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna, oboje zaś byli już posunięci w latach. Kiedy w wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie kadzenia. Naraz ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: Nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna, któremu nadasz imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele. I wielu z jego narodzenia cieszyć się będzie. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony będzie Duchem Świętym. Wielu spośród dzieci Izraela nawróci do Pana, Boga ich. On sam pójdzie przed nim w duchu i mocy Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do usposobienia sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały.
Nie bój się, Zachariaszu. Zachariasz wszedł do świątyni, jak zawsze. Ale tego dnia wszedł w ciszę, która nagle została przerwana. Anioł przemówił: nie bój się, Zachariaszu. I obiecał mu coś, czego już się nie spodziewał. Syna. Dziecko, które będzie wielkie w oczach Pana. Ale zanim się cokolwiek zaczęło, najpierw musiał uciszyć swój rozum, a otworzyć serce. Otworzyć się na coś większego niż rozum, większego niż logika, większego niż dotychczasowe doświadczenia.
Musiał uwierzyć, że Bóg naprawdę działa, nawet gdy wszystko wydaje się za późno. W tym słowie nie bój się mieści się dziś również zaproszenie dla nas. Może boisz się o przyszłość twojej rodziny, o wasze dzieci, które odeszły od praktyk religijnych, o siebie, bo zdrowie już nie takie, albo z pracą kiepsko. Może jesteś jak Zachariasz, wierny, ale już bez wielkich nadziei. A Bóg właśnie dziś przychodzi. Mówi, nie bój się, twoja modlitwa została wysłuchana. Może nie tak, jak się spodziewasz, może nie od razu, ale Jego plan zawsze rodzi życie i sens. Zachariaszowi urodził się syn, Jan, który przygotuje drogę Mesjaszowi. A tobie? Co dziś może się w tobie narodzić, jeśli tylko nie będziesz się bać? Nie bój się, Zachariaszu. Twoja prośba została wysłuchana.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.